Tym razem Nepo zagrał D cztery i poszedł, co ciekawe, gambit hetmański, wariant wymienny. To już mi się podoba, bo gram ten wariant chyba ze czternaście lat. Poszło goniec G pięć, C sześć, E trzy. I tutaj warto kojarzyć różne sztuczki. W partii nastąpił ruch H sześć. Co ciekawe, goniec F pięć wygląda tak bardzo naturalnie i też to może być grywane, chociaż z praktycznego punktu widzenia jest to dosyć smutna pozycja, ponieważ jest taka fajna sztuczka taktyczna i biały jest w stanie popsuć przeciwnikowi pionki całkowicie. Co ciekawe, jeżeli chodzi o takie staromodne podejście do tych pozycji, to raczej ruch H sześć był niepolecany. Grywano bardziej goniec E siedem z takim zamysłem, że finalnie skoczek przechodził często na G sześć i ruch H sześć był w tym kontekście nieprzydatny, no bo wtedy pole G sześć było pod kontrolą białego i ten skoczek tutaj wjechać nie mógł. Więc to są różne podejścia do tych struktur. W partii Ding H sześć sprawdza, co z tym gońcem Nepo chce zrobić. Nepo utrzymuje związanie, więc goniec E siedem nastąpiło, goniec D trzy, roszadka, hetman C dwa, wieża E osiem, skoczek G dwa. No i tutaj mamy skoczek B D siedem i zatrzymajmy się na chwilę w tej pozycji. Te struktury, struktura karlsbadzka, to jest bardzo, bardzo znane. Klasyka klasyki w meczach o Mistrzostwo Świata było to grywane już kilkadziesiąt, jeżeli nie więcej lat temu. No myślę, że ponad sto nawet. No dobrze, więc o co tutaj chodzi? Biały ma bardzo elastyczne podejście, może na wiele sposobów uderzyć i przyznam szczerze, że tutaj liczyłem, że będzie naprawdę ciekawa zadymka, jeżeli Nepo zdecyduje się na długą roszadę. Długa roszada w tych pozycjach jest jak najbardziej ciekawym posunięciem, szczególnie kiedy zostało już zagrane H sześć. No tak jak widzicie, Stockfish nie jest za bardzo fanem tego podejścia, ale z praktycznego punktu widzenia jest tutaj wesoło. Ponieważ w momencie, kiedy H sześć zostało zagrane, no to biały ma bardzo prosty plan, czyli G cztery, G pięć i w ten sposób już linia G się otwiera, no i później po tej linii G biały będzie mógł atakować. Tego typu wariant był stosowany między innymi przez naszego polskiego zadymiarza, czyli Jana Krzysztofa Dudę. I wydaje mi się, że łatwiej jest tutaj atakować białymi, bo jest taki łopatologiczny plan, a czarny musi tymi pionkami aż do B trzy dojechać, żeby jakkolwiek tutaj pozycję otworzyć. Więc to jest, to jest dosyć ciekawe, że Stockfish tak bardzo tego nie lubi. Natomiast Nepo zdecydował się tutaj na bardziej klasyczne podejście i te pozycje też bywają bardzo dynamiczne, bardzo ciekawe. Czarny musi grać naprawdę ekstremalnie precyzyjnie, żeby żeby nie skończyć w mega kiblowatej pozycji. Więc w jaki sposób biały tutaj może atakować? Takim klasycznym planem jest atak mniejszościowy, mniejszościowy, no bo biały ma mniej pionków na skrzydle hetmańskim, a tutaj atakuje, czyli wieża B jeden z następnym B cztery, B pięć i wybicie na C sześć. No i później wieża F C jeden i biały po prostu tego piona z C sześć będzie chciał atakować. I te pozycje są dosyć przykre dla czarnego, bo czarny nie ma takiej jasnej kontry i musi po prostu grzecznie się bronić. Z drugiej strony biały też ma możliwość uderzenia w centrum, czyli F trzy i później E cztery. Oczywiście tak od razu no to tego się zagrać nie da, bo skrzydło królewskie się osłabi, ale ogólny zarys, czyli albo B cztery, B pięć, albo F trzy, E cztery. To jest bardzo ważna sprawa, drodzy widzowie, żebyście te pozycje kojarzyli, żebyście wiedzieli, jakie są takie typowe plany gry. I tutaj różne ruchy były stosowane. Skoczek H pięć, żeby wymienić gońce, skoczek E cztery z tym samym zamysłem, więc to jest jak najbardziej ok. A Ding zdecydował się na ruch A pięć. A pięć bardzo ciekawe podejście, czyli widzicie, że Chińczyk dobrze rozumie, co tutaj Nepo chce zrobić i od razu to blokuje, czyli zablokował ten plan B cztery. Nepo na to odpowiedział ruchem A trzy. No to przeciwnik skoczek H pięć, zaszła rzeczywiście ta wymiana i wieża z A na E jeden. I to jest jednoznaczny sygnał, że Nepo będzie chciał realizować ten plan, bo B cztery rzeczywiście w tej sytuacji będzie bardzo ciężkie do przeprowadzenia. A mało tego, warto też o tym planie pamiętać, że nawet jeżeli to się uda przeprowadzić, to czarny często ma taką sztuczkę, żeby skoczek B sześć, skoczek C cztery i całkowicie zaklajstruje skrzydło hetmańskie, a ten pionek jest słaby. No oczywiście tutaj to, to nie ma racji bytu, ale żebyście kojarzyli pomysł. Więc w partii wieża z A na E jeden, skoczek F osiem, czyli co tutaj czarny kombinuje? Właściwie czarny ma też dwa takie główne pomysły na tę sytuację. Pierwszy jest to jakaś akcja na skrzydle królewskim. Czasami udaje się zagrać F pięć i może nawet F cztery. Drugi zamysł jest taki, żeby zagrać C pięć i podważyć centrum białego, tak żeby białemu ciężej było przeprowadzić to F trzy, E cztery. I w partii mamy skoczek C jeden, czyli wieża teraz już broni pionka, no i właśnie Nepo F trzy tutaj zagrał. W partii skoczek E sześć, czyli Ding się aktywizuje, atakując skoczka z D cztery, żeby E cztery nie można było zagrać. No i w partii mamy powrót, <laughs> powrót skoczka na E dwa, na co Ding odpowiedział agresywnym ruchem C pięć. Bardzo jestem ciekaw, co by było grane, gdyby ten skoczek cofnął się na F osiem, czy tutaj Nepo forsowałby remis, czy, czy grałby na wygraną ruchem E cztery.
No jest to początkowa faza meczu. Wiadomo, że Nepo ma przewagę punkta, ale wydaje mi się, że nie będzie tutaj jakoś bardzo remisów forsował. Jeżeli będzie jakiś wynik, nie wiem, typu sześć do pięciu, a siedem i pół punktu daje wygraną, to myślę, że wtedy już nie będzie chciał ryzykować i rzeczywiście nawet białymi te remisy będzie forsował, ale to oczywiście zobaczymy. Więc Ding zdecydował się na takie dosyć agresywne posunięcie C pięć, chociaż ja osobiście bardziej jestem w tej pozycji fanem ruchu B pięć. To jest nowatorskie podejście w tych pozycjach stosowane od niedawna, bo, bo do tej pory zawsze uznawano, że no ten pion z C sześć będzie teraz bardzo słaby i dramat. Ale prawda jest taka, że goniec D siedem bardzo dobrze tego piona zabezpieczy, a jeżeli jakieś E cztery, to w ogóle bicie, bicie i C pięć. I okazuje się, że C cztery jest kolosalną groźbą, bo ten goniec nie ma gdzie odchodzić, a jeżeli wybicie, no to nagle ten pion jest izolowany i ekstremalnie słaby i jeszcze czarne pola pier- pieruńsko słabe w obozie białego. Więc to B pięć wydaje mi się, że ma e, po prostu lepszy potencjał, e, choć C pięć też jest e, interesującym podejściem. I muszę powiedzieć, że posunięcie C pięć jest bardzo interesującym podejściem, e, ponieważ teraz wiadomo, spełnieniem marzeń czarnego jest coś takiego, że później C cztery, B pięć, B cztery wpakuje i rzeczywiście Nepo może mieć pewnego rodzaju problemy. W związku z tym, w związku z tym pan Jan wrzucił posunięcie goniec B pięć wcześniej, żeby to C cztery nie było kłopotliwe, no bo ten goniec w potrzasku. Wieża odeszła na D osiem i teraz nastąpiło wybicie na C pięć. I mamy tutaj niezwykle interesującą strukturę pionową, bo z jednej strony jest ten izolowany pion z D pięć, który jest oczywistym problemem, ale z drugiej strony jest też słaby pion z E trzy. I to się tak w wielu przypadkach wyrównuje w takich sytuacjach, czyli biały broni swoją słabość, czarny broni swoją słabość, no i jest taki impas i jakiś remisik. Natomiast tutaj są pewne detale, które sprawiają, że pozycja czarnego jest przyjemniejsza. Lepsza to za dużo powiedziane, ale przyjemniejsza to na pewno. Ponieważ tutaj hetman D dwa, pion został zabezpieczony, goniec D siedem i tutaj Jan zdecydował się zbić na D siedem, co poskutkowało tym, że skoczek przeszedł na B sześć i teraz zauważcie, w momencie jak ten skoczek ląduje na C cztery, to pozycja, to pozycja czarnego robi się naprawdę świetna. Mianowicie presja na B dwa będzie spoko, presja na E trzy jeszcze lepsza i właściwie wygląda, że o tego pionka D pięć to w ogóle nie trzeba się martwić, a ten pion z E trzy w dosyć kłopotliwej sytuacji. No i tutaj Nepo poprawił jeszcze kolejną niedokładnością, zagrał wieża D jeden.
Skoczek rzeczywiście na C cztery wylądował, no i teraz hetman został ewakuowany na F dwa. I tutaj mamy kolejny bardzo istotny moment tej partii, ponieważ wygląda to dla Dinga świetnie, tak? Czarnymi absolutnie bez żadnych problemów wyrównał, jeżeli chodzi o debiut, a mało tego, ma nawet trochę aktywniejsze ustawienie, nie? Więc tutaj argumenty wszystkie są w jego rękawie. Natomiast tutaj no ta psychologia, podejrzewam, że odegrała rolę, ponieważ no Ding jest po porażce. A kiedy szachista jest po porażce, to zazwyczaj ma mniejszy dryg do ryzykowania. I tutaj Ding zagrał bardzo spokojne wieża z A na C osiem. Ruch, do którego ciężko się przyczepić, ale też nie ma takiej bezpośredniej presji. Natomiast takim bezpośrednim uderzeniem byłoby skoczek bije A trzy. I zauważcie, że teraz po biciu na A trzy jest bicie na C trzy, no i to byłby po prostu czysty pionek przewagi pozamiatane. Więc ciężko mi powiedzieć, co tu Dingowi się nie spodobało. Jeżeli chodzi o skoczek A cztery z kontrą, no to na luzie można to odbić ruchem hetman B cztery. Więc podejrzewam, że Ding liczył coś w stylu E cztery, czyli, czyli że po prostu Nepo kontratakuje. No bo teraz jeżeli nastąpi bicie na E cztery, no to jest kłopot, bo teraz już nie ma jak skontrować na tego skoczka, no bo jest on broniony. No i wisi hetman, wisi skoczek i jest przegrana pozycja. Więc po E cztery można się po prostu wrócić i prawdopodobnie czegoś takiego się Ding obawiał. Chociaż dalej jestem fanem pozycji czarnego, ponieważ czarny ma dwóch na jednego na skrzydle hetmańskim, więc końcówki będą lepsze, ponieważ będzie można wytworzyć wolnego pionka, więc komputerowo równa, nawet dosłownie, bo zero zero zero, ale wydaje mi się, że to biały musiałby bardziej się tłumaczyć. W partii natomiast wieża z A na C osiem, skoczek wszedł na A cztery, jest atak na hetmana, hetman się wycofał, no i teraz wieża z F na E jeden, czyli tutaj Nepo mm, przestawia się do defensywy. I w partii nastąpiło hetman F sześć, natomiast bardzo ciekawym ruchem byłoby, byłoby zbicie na D cztery. I też niesamowicie jestem ciekaw, co tutaj Dingowi się nie spodobało, no bo po wieża bije D cztery jest bardzo forsowny ruch B pięć. I zauważcie, że nie ma nic mądrzejszego niż cofnąć skoczka na C trzy, a teraz hetman wkracza tutaj do akcji i ponownie pojawiają się te groźby bicia, no bo ten skoczek ma niestabilną pozycję, a skoczka cofać no nie bardzo można, bo to nawet wieża D sześć i czarny tutaj całkowicie linię linię C zdominuje, bądź też w ogóle będzie chciał się przełączyć do ataku na królewskie. Na pewno pozycja znacznie lepsza. Być może Ding się tutaj obawiał, że przeciwnik przyciśnie go na pionku D pięć, ale tutaj wchodzi właśnie fajna sztuczka taktyczna, takie bardzo masowe wymiany, no i na koniec mamy taką wieżówkę, która z teoretycznego punktu widzenia jest remisem, ale jednak ten pion z linii A biegnie do pola przemiany i biały musiałby się naprawdę tutaj wykazać umiejętnościami defensywnymi, bo ta, taka końcówka jest naprawdę bardzo trudna do ustania, no bo czarny, wiecie, dojedzie tym pionem na A trzy, później popyla królem, żeby król pionkowi pomógł i biały musi idealnie co do tempa wyliczyć, w jaki sposób skontruje na skrzydle królewskim, co oczywiście jest nieproste. Natomiast w partii po ruchu hetman F sześć mamy zagranie skoczek B pięć, czyli Nepo odchodzi skoczkiem, odsłania atak wieży. No i ten skoczek jest rzeczywiście bardzo aktywny. No jeżeli czarny zagra coś takiego, no to już skoczek z linii A wraca do akcji, jest presja na D pięć. Teraz już żadnych sztuczek typu skoczek bije A trzy, wieża bije C trzy nie ma. No więc, no więc Chińczyk zdecydował się pozbyć tego skoczka z B pięć. Nepo się wrócił, skoczek E sześć, no i po prostu remis przez powta- trzykrotne powtórzenie pozycji. Więc mamy tutaj remisik. Wydaje mi się, że Nepo to D cztery tak na przypale zagrał. To nie jest jego główne przygotowanie na ten mecz o Mistrzostwo Świata, tylko po prostu chce tak zamieszać sekundantom Dinga. Oni teraz zaczną coś szykować na to D cztery, ale tak jak widzimy w tej partii, no Ding na pewno został zaskoczony, bo Nepo raczej gra E cztery. A właściwie bez większych problemów to D cztery odbił, uzyskał spoko pozycję, w której nawet mógł wytwarzać presję. Więc szkoda, że, szkoda, że mocniej Ding nie uderzył w tej partii, bo gdyby wyrównało się w meczu, byłoby na pewno znacznie ciekawiej, ale jutro o godzinie jedenastej zapraszam Was na kolejną partię. Tym razem Ding będzie grał białymi. Ostatnio tymi białymi poszło mu fatalnie. Zobaczymy, co tym razem wyciągnie, bo na pewno mając tę przewagę tempa będzie się starał wyrównać w meczu. Także dzięki za uwagę, no i widzimy się w kolejnych podsumowaniach. Pa, pa widzowie!